Witam wszystkich w kolejnym odcinku kursu. Aby dobrze zrozumieć tą lekcję, należy najpierw zapoznać się z wcześniejszymi lekcjami podanymi na ekranie. Link do nich znajdziesz w opisie odcinka. Jeśli jesteś na bieżąco, to zaczynamy.
Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego kursu języka angielskiego od 0 do A1. Dzisiaj bierzemy sobie liczebniki porządkowe. Co to takiego? Tak naprawdę bardzo prosta sprawa. To pozwala nam wyrazić daty albo powiedzieć, które ktoś zajął na przykład miejsce. Czyli ten pierwszy, drugi, trzeci, 10 marca, 5 maja i tak dalej, i tak dalej. Tą lekcję podzielimy sobie na trzy części, gdyż nie chcę Was zbytnio zawalić materiałem, żebyście mieli czas na przyswajanie i powtarzanie. I jeżeli wbijemy szybko 100 łapek w górę, to od razu siadam i nagrywam część drugą. Dlaczego? Dlatego, że pozwala mi to rozwijać mój kanał i daje mi takiego kopa motywacyjnego i jest to dla mnie informacja, że Wam się podoba i chcecie więcej i częściej. Jeżeli chodzi o opis, co się znajduje w opisie, znajdziecie tam zadanko. W każdym odcinku będę starał się robić Wam takie zadanka, żeby multimedialne, żebyście sobie mogli to wszystko przypominać, to co było na bieżącej lekcji. No i wydaje mi się, że możemy sobie zaczynać. Moi drodzy, ten odcinek będzie wyjątkowy, dlatego że mamy specjalnego gościa. Mianowicie ten dźwięk TH sound, którego już uczyłem nieraz, więc jeżeli jeszcze macie z tym problem, możecie wejść do opisu tego odcinka i tam będziecie mieli odnośnik, który przeniesie Was do filmiku, gdzie to wszystko było omawiane. Polecam najpierw to zrobić, żeby tutaj już być na bieżąco, ponieważ te liczebniki porządkowe pomagają nam bardzo fajnie wyćwiczyć ten dźwięk angielski i później lepiej rozumiemy i lepiej wymawiamy dane słowa. Więc polecam, oczywiście przypominam o udostępnieniu, o komentarzu, o daniu łapki w górę. No i oczywiście zaczynamy sobie teraz nasz temat. Popatrzcie. Po pierwsze, bardzo często zobaczycie w języku angielskim oto taki skrót, czyli tą taką jedyneczkę i ST. Tutaj już ja Wam nie będę wszystkiego podawał na tacy, tylko sami musicie zacząć myśleć, żeby ten język sam wchodził, żebyście widzieli, żeby się nie uczyć na pamięć. No kolorkami Wam zaznaczyłem, o co chodzi. Czyli tak naprawdę, jak mamy pierwszy w języku angielskim, to tak będzie wyglądał skrót. Bardzo często Anglicy to tak zapiszą, czy to gdzieś w jakimś artykule, czy to w książce, czy to gdziekolwiek. Dobra? No już widzicie, dlaczego taki skrót się pojawił. Po prostu mamy jedynkę, ST i to znaczy pierwszy. Ok, bardzo fajnie. Ale teraz popatrzcie. Jeden mieliśmy one, czyli tu jest zupełnie co innego. Mamy pierwszy. I teraz jak to przeczytać? W żadnym wypadku nie jest to first. Nie czytamy tak, jak widzimy. I teraz popatrzcie. To i R to sobie wyrzucimy, bo to nam wszystko niszczy.
I zamiast tego IR dajmy sobie tutaj symbol długiego E. Te symbole już powoli wprowadzam, zapamiętajcie, takie E odwrócone i dwukropek to jest symbol długiego E, czyli my mówimy E, przedłużamy, czyli to nie jest first, tylko to jest first. First. Ok? First. First. I to jest pierwszy. Pierwsze trzy mamy takie wyjątki, więc dlatego postanowiłem, że je sobie omówimy jako najpierw. I popatrzcie, lecimy sobie dalej. Lecimy sobie dalej. Mamy teraz drugi. Mamy drugi, no to już widzicie, nie muszę wam mówić, dlaczego to ND się tutaj pojawiło. I tu jest dosyć prosta sprawa, tylko ważne, żeby przeczytać, żeby to O, zwrócić sobie na to uwagę. I tutaj daję symbol odwróconego E, czyli leniwe E. Y, Y. Tak jakby nam się nie chciało, czyli to jest second, second, second. To jest drugi. Ok, i lecimy dalej. I uwaga, i tutaj już mamy, witamy naszego gościa, dźwięk TH, tak? Znowu nie muszę mówić, dlaczego RD się pojawiło. Mam nadzieję, że dla wszystkich jest to jasne. Uczymy się powoli troszeczkę rozumieć ten język, powiązać to logicznie. Nie trzeba się uczyć na pamięć. No i zobaczcie. Skoro tutaj moje IR zamieniłem sobie na długie E, no to jak myślicie, skoro ja tutaj zobaczę IR, tak? No to co ja muszę zrobić? Muszę to zamienić znowu na długie E. Jeżeli zapamiętacie wskazówki, które ja wam teraz daję, zaczniecie później nawet bardzo ładnie czytać w języku angielskim. I popatrzcie, mamy to, ten nasz kochany dźwięk, tutaj będzie przez F, czyli ja to lubię zapisywać tak, czyli takie F z gwiazdką, ale symbol tego mamy coś takiego, ok? No to próbujemy, moi drodzy. F, Y, D. Third. Third. To jest trzeci. Third. Third. Żadne third, żadne third, ok? Third. Third. Ok? Proste, nie? Ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. To są nasze wyjątki. A teraz w takim razie idziemy do rzeczy, które właściwie zapamiętacie jedną rzecz, a będziecie już wiedzieć, o co chodzi. Lecimy dalej. Dobra, moi drodzy, i jesteśmy i lecimy. Teraz już mamy czwarty. Tu już będzie łatwiej, bo tutaj po prostu będzie to polegać na tym, że w większości na końcu dorzucimy nasze TH, czyli ten dźwięk. Jak mamy, popatrzcie, mamy 4, Czyli tutaj mamy ładnie 4. Pamiętajcie, ja tego R nie czytam. Czyli mamy F, U. Tu jest długie O, tak? Four. Four. No jak macie to four, no to co musimy na końcu zrobić? Musimy dorzucić po prostu TH, czyli fourth, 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 fourth. To jest czwarty. Dobra? W ten sposób. No i tutaj oczywiście też nie muszę Wam tłumaczyć, dlaczego tutaj przy czwórce, jak chcemy to fajnie skrócić w pisowni, robimy sobie TH na końcu, bo teraz będzie to tak zawsze wyglądać. Lecimy dalej. Moi drodzy, mamy piąty. Dokładnie taka sama sprawa, tylko uwaga, na piąty trochę zwróćcie sobie uwagę, ponieważ zapisujemy troszeczkę inaczej, nie? Bo jak zapisaliśmy piąteczkę? Może napiszmy tutaj. Pisownia się troszeczkę zmieni, ponieważ zawsze to TH na końcu musimy dodać, więc no jakbyśmy zapisali to w ten sposób, tak jak piątkę piszemy i dorzucili to TH, no to ciężko by było to wymówić. Więc Anglicy wymyślili sobie taki sposób, że tutaj sobie coś zmienią. I mamy F, F, F. Czyli tu jest to brytyjskie, no ja się zapisuję tak jak jedynkę rzymską i to nie jest Y, to nie jest polskie Y, to jest brytyjskie Y, to nie jest Y. F, fifth, F, F, fifth. To jest piąty. Ćwiczyć, moi drodzy. I popatrzcie, tu się dużo nie dzieje. Wszystko działa na takiej samej zasadzie. Znamy jedno, jesteśmy w stanie lecieć dalej, tak? Dokładnie taka sama sytuacja. Mamy tu, moi drodzy, TH. Mamy six, bo mieliśmy szósteczkę, six. No to six, six, ja? Six, szósty. Ćwiczyć, ćwiczyć, powtarzać po mnie. Popatrzcie, moi drodzy, znowu mamy 7, dorzucamy na końcu TH, hopa, i mamy seventh. Seventh, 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 siódmy. Lecimy sobie dalej. Znowu, moi drodzy, taka sama sytuacja. Popatrzcie na skróty, żebyście już wiedzieli, jak zobaczycie gdzieś w jakimś tekście, już żebyście wiedzieli, co to znaczy to TH. Ok? I mamy eight, eighth. Ja? Eighth. Dobra, lecimy sobie dalej, moi drodzy. Czasami tutaj pewna literka wyleci, bo pamiętacie, jak zapisywaliśmy 9, to nine, czyli nine. I tutaj widzicie, że tego nie ma. <clears throat> No, żeby łatwiej się czytało, ninth, no to nie bardzo. A oni chcą ninth. Znowu tutaj mamy to. Ninth.
I oczywiście patrzeć, co się tutaj dzieje. I jeszcze, moi drodzy, na dzisiaj ostatnie, czyli 10, żeby nie było tego za dużo, trzeba to wszystko fajnie przećwiczyć. Mamy 10 do 10, na końcu dodajemy ten TH sound, czyli mamy tenth, tenth. I mamy dziesiąty, dziesiątego i tak dalej. Popatrzcie, w języku angielskim nawet nie ma tych wszystkich fajnych odmian. Dziesiątego, dziesiąty i tak dalej, nie? Dziesiąta, nie. Mamy tylko jedno słówko. W języku polskim jest tego dużo, w języku angielskim jedno. No i co, moi drodzy, wydaje mi się, że temat dosyć prosty. Oczywiście później polecimy sobie 11, 12, 13, 21, 22, 25 i tak dalej, aż do 31. No bo później oczywiście nauczę Was zapisywać i mówić daty, tak? Więc moi drodzy, przesłuchać sobie jeszcze raz, oglądnąć, poćwiczyć, wrócić do filmików, które pojawią się w opisie, czyli liczby, czyli ten dźwięk TH, żeby być przygotowanym do dalszej pracy. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Tak jak mówię, jeżeli Wam się spodobało, proszę, zostawcie tą łapkę w górę, nic Was to nie kosztuje, komentarz, nawet zwykłe hello, hi, czy coś takiego, było fajnie, nie było fajnie. Bardzo mnie to motywuje, no i oczywiście pozwala udostępniać mi takie kursy krok po kroku całkowicie nieodpłatnie. W takim razie dziękuję Wam, no i mam nadzieję, że jak zbierzemy te łapki, to do zobaczenia wkrótce, nawet może jutro albo pojutrze. Dziękuję Wam serdecznie, trzymajcie się, ćwiczcie, cześć i pa.